Let the devil take me.
Okej. Nie wiem, no chyba, chyba muszę wyjść na zewnątrz i, i wcisnąć tam jakiś guzik cholerny. No, no bo co? Kurde, save'a nie widziałem ostatnio. Kuźwa, wszystko pozamykane. A ten mi ciągle krąży nad głową. Dobra, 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 nieważne. Jesteśmy chyba gdzieś w kosmosie. Zerknę tylko tu. Przywrócić ciśnienie w śluzie. No dobra, muszę wyjść stąd najpierw. Fuck. Gdzieś tu jest. Teraz zerknę na mapę. Jakby był tam w środku, to by spoko. On chyba jest tam, za tym. Ten mnie teraz za nogę złapie jak nic.
Airlock pressurization
<laughs> Fuck you, fuck you, nie boję się ciebie w ogóle. Ja pierdzielę. No nie. Nie zabijajcie mnie. No nie, no come on! No weź, no kurde. Tyle denerwowania się i znowu muszę zapierdzielać przez to. O, w mordę jeża, no. Ja pierdzio.
That's it. I can see a power spike. Now, reconnect the lab systems to Sevastopol from the console in the central lab. We're counting on your reply.
Jest masakra.
Hazardous material leak
Potrzebuję miotacza ognia, żeby go wtedy wykorzystać. Dobra, niech pomyślę. Muszę wyjść tutaj. Czyli wyjście, potem w prawo, dookoła. O jest.
Tam jest obcy. Dobra. Tu jest bezpiecznie, ja powinienem wcześniej był używać tych wylotów. Ja wiem, że on tędy może chodzić, ale może na to nie wpadnie. Tylko najgorsze jest to, że ja totalnie nie wiem, gdzie on był. Chyba gdzieś tam po prawej. What? O kuźwa, nie, nie, no come on! Najpierw wciśnij guzik. O Boże, Boże. Jezus, myślałem, że już jestem na miejscu. Najpierw muszę wcisnąć ten pieprzony guzik na środku. Dobra. Okej.
Hazardous material leak detected. Safety procedures initiated. Attention. Please remain calm and proceed to the nearest exit.
I'm sorry, Ripley.
Ah, god damn!
Ejectment procedures underway. Stand clear of the doors.
<sighs> Shit. Dobra, dobra, jesteśmy już trochę dalej. No zachowałem miotacz płomieni, więc jest okej.
Standing by for gravity backup. Please proceed to the nearest airlock and await emergency response notification. Airlock pressurization initiated. Airlock pressurization twenty-five percent complete. Airlock pressurization.
Shit. Przywrócić, poczekać. Ja pierdzielę. Nie, nie zapomniałem wziąć paliwa do miotacza, to nie tak działa. Paliwo do miotacza czasami jest w tym miejscu, czasami go nie ma. Czy się będzie gnojek kręcił przy tej cholernej śluzie. Święty Antoni. O, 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 o! <clears throat> What the fuck? What, dziewczyno? Skakuj, wskakuj w kombinezon! O, Jezus.
Łapaj się, łapaj się! Jezus Maria. Trzymaj się! Amanda! Amanda! Dawaj, dawaj. Chryste. No i co, zakładam, że ten gnojek już jest poza stacją, tak? Nie, nie wierzę, żeby on już zniknął z naszego koszmaru. To nie, nie, to nie może być to.
Hello? <coughs> Hello? Can anyone hear me?
Ripley, is that you?
Tak, kuźwa, to ja. Gdzie jest safe?
Yes, wait! Me, you son of a bitch! You locked me in! You blew the lab into space and...
I had no choice. No choice at all. You saw that thing. You saw what it could do. I had to get it off the station. By any means necessary.
Yeah, used me as bait. <laughs> Leave me to die.
And it goddamn worked, Ripley. It goddamn worked. I got that thing. Jettisoned it into the gas giant. The station's safe.
There's that. And there's the fact that you're a heartless bastard. I'm heading back to the Bureau. We can discuss your methods there. Ripley out.
Shit. O, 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 ta, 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 to, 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 to. Tak jest. I to już wszystko wyłączone jest. Kurde, nie mówcie, że dałem sobie radę, w sensie obcego się pozbyć. To by było coś.
Okej. To znaczy jak się... Ops, sorry, <laughs> sorry. Po zwłokach. Nie do końca kojarzę to miejsce. Przynajmniej nic po, po tunelach nie hałasuje. Tak mi się wydaje. U, paliwo do miotacza. No dobra. Lećmy dalej. <laughs> Wczoraj śpiewałem kolendy, może to pomogło.
Ripley! Ripley, it's Ricardo. You made it!
No thanks to Waits.
<sighs> He's a ruthless son of a bitch, always has been. Stubborn too. If he'd ever listened to me, things would never have gone this far.
It's done now.
I'm sorry for fucking up with the lockdown earlier.
Forget it. You got me out in the end.
Jest.
I'll see you back at the Bureau.
Straszny kawał gry bez tego, bez save'a. Był. Okej. Czy jest tu jakaś mapa? To by mi ułatwiło trochę podróżowanie, co? Dobra. Tu nie ma, ale jest jakaś skrzynka. Zobaczymy, jak w ogóle stoimy z tym paliwem do miotacza, bo ja kompletnie nie używałem rewolwera w tej, w tej... Znaczy w ogóle nie używałem, w ogóle nie było okazji. Sprawdzajmy te wszystkie. Nie, to nie może być, to nie może być takie proste. Ja nie wierzę, że to będzie już koniec, bo to, to jest obcy. Z obcym to zawsze jest zadyma. Zresztą tak było we wszystkich filmach z obcym. <coughs> Kiedy wszyscy myśleli, że go zabili, to wyłaził po raz kolejny. No jest. Się zgubiłem troszkę. Tylko nie wiem jakim cudem. Spróbujmy wykorzystać trochę, mam strasznie dużo rzeczy. A tu są części, walają się, których nie mogę podnieść.
Wait, I thought I heard something.
Może teraz podniosę to.
You don't want to get any closer.
Hmm.
Back off. Take him out!
O co chodzi? Fuck. Serio? Będziesz do mnie strzelał, typie? No dobra. Nie, tutaj nic nie można włączyć. Już po tym, co ja tam przyszedłem, to ci, ci ludzie to w ogóle nie, żadnych emocji nie wzbudzają. Zamknięte drzwi. Niestety nie mam palnika. Żadnego. To jest winda, którą przyjechałem. No dobra. To jednak trzeba poszukać przejścia tam. Trochę szkoda, że ich zaalarmowałem wszystkich, no ale... O, jest mapa. Właśnie tego szukałem wcześniej. Okej. Tędy nie przejdę, bo nie mam od-, pot-, potrzebnych rzeczy. Sprawdzę, może tą kratę da się jakoś otworzyć. Fuck. Dobra. <laughs> Przywróć zasilanie za bramą. Tam muszę przejść. Jak ja mam tam przejść? Cholera. Okej. Przeładowane. Tu drzwi zamknięte. Tu jest coś jakby za tą ścianą, ale... No na pewno nie tędy. Hmm. To sprawdzałem? Shit. Człowiek ugrzęźnie w takim miejscu. Dobra, zapiszmy, jak już tu jestem w pobliżu.
To diabła ciężkiego, no. Jakiś... Masakra, no. Kieruj się w tamtę stronę, żeby otworzyć bramę, która, bramę, która prowadzi w tamtą stronę. Kuźwa, patrzyłem się na to wcześniej. Patrzyłem się na to wcześniej. Okej, może on otworzy te drzwiczki. Wcześniej go nie mogłem uruchomić, albo gdzieś jakoś pechowo, pechowo ten, najechałem na niego. No. Hej, synku, co jest? Co tam?
Nie tęsknię za tobą.
Tęsknisz za mną?
Tak.
No przecież ja tu cały czas jestem. Chciałbyś tu spać w pokoju?
Tak.
Tak? Ale nie możesz, bo tu jest straszna gra taka i będzie ci się śniła po nocach, wiesz?
Ale ja na nie żadnego, ale ja nie patrzę.
Nie, nie, synku, nie, bo ja strasznie hałasuję, wiesz? No dobrze, to zbuduję ci ścianę z poduszek, okej?
Okej.
Chryste. Dajcie mi chwilę. Młodzież coś spać nie może. Ale masz spać. Usłyszę chociaż jeden hałas, to wracasz do siebie, okej?
Okej.
Jeden malutki hałasek. Ja specjalnie ci tą kołdrę tam dałem, żebyś się głową w ścianę nie walnął. Okej? Dobranoc. I ani słowa, synu. Ani mrugru. Tak, zbudowałem ścianę z poduszek. Dobra. Od razu wesele, jak tego obcego nie ma, co? Tak jakby. Tak jakby. Dobra, sprawdźmy, co tutaj są za ciekawostki. Kurde, zawsze mi po tym obcym trochę głowa boli. Fakt, że znajduję baterię dymiotacza może wiele rzeczy oznaczać, nie? Może na przykład oznaczać, hej stary, nie przejmuj się, to przypadek. A może też oznaczać, hej stary, jeszcze się spotkamy. Okej. Myślę, że rewolwer tu się lepiej sprawdzi. Cały czas gdzieś mi ubywa tego życia, cały czas coś...
Okej, tu sobie chyba możemy coś sprawdzić. Bo mamy dwa takie pomieszczenia. Lepszy granat E M P. Mamy części.
Rip, I'm about to rain on the parade. Something's up with the androids.
Something's been up with the damn android since I got here.
No, this is new. They've left their posts. I just saw some of them in a public area. That's not normal.
Great.
Watch your back.
No ładnie. Pozbyłem się obcego, to teraz, teraz będą mnie te androidy molestować. A to może na pewno załatwić sprawę do pewnego stopnia. Czyli E M P. Jestem też ciekaw, ile kul musiałbym władować w androida, żeby go załatwić. Shit, myślałem, że... Dobra, weźmy na razie strzelbę. Gdyby trzeba było coś do kogoś nagle strzelać. A jak będzie okazja, żeby się zaczaić i walnąć w głowę... Dobra, jesteśmy trochę. To wtedy wyciągnę pistolet i strzelę w głowę, no. Taki jest morderczy plan mordowania złych istot, które mi będą wchodzić w drogę. Okidoki. Dobra. Naprawdę dużo, naprawdę dużo lepiej się czuję. Już nie muszę uciekać przed tym łajdakiem. Co pewnie zaraz minie, bo to nie ma lekko. Ja nie wierzę, kurde, w nadwyżkę szczęścia.
I don't know when anyone will get this, but someone needs to keep a record, and I don't know.
I came here a few months ago to write about the collapse of a dream, a future gone sour. For me, the people here were little more than footnotes for my article. Something to tug at the heartstrings. And when the disappearances started, oh, I was thrilled.
Tu nie wyjdę.
This was something big. But now people are afraid, and a communication fault means we're alone. I'm trapped here, just like everybody else. Another footnote. Another victim.
No dobra. Pójdziemy tam dalej. Zastanawiam się, czy dam radę tego androida rozwalić jednym strzałem ze strzelby. Nie mam tu za dużo pocisków, niestety. Co to jest ta bateria do pałki ogłuszającej? Ostatnio używałem pałki ogłuszającej, to facetowi rozwaliłem łeb i mu się krew polała. No nie sądzę, żeby to było ogłuszenie. Dobra. W tym korytarzu nic więcej ciekawego nie odkryję. Muszę najwyraźniej iść tamtędy. Wszystko zamknięte. Te jedyne drzwi miały ten zamek alarmowy z dźwignią.
Wait, it's Ripley. What's going on with the androids?
I don't know.
What about the change in alert status?
Damn it, I don't know. I'm trying to contact Samuels. Maybe he knows what the hell Apollo is playing at.
Mam silne podejrzenie, że po prostu przeprogramowano roboty, żeby pozabijały wszystkich, którzy tylko są w okolicy, co dzięki temu nie będzie świadków tej porażki przykłe, przykrej. No, taka norma trochę w świecie korporacyjnym, co? Jestem ciekaw, czy nasz Sa- Samuelson też ma ten podobny problem. Czy też go można zaprogramować? Teraz jesteśmy przyjaciółmi.
Dobra. Widzę, że te androidy ostro się dobierają do skóry. I, ale tym się nie będziemy martwić, nie? Chociaż wygląda na to, że <laughs> jednak muszę tam przejść. Shit. Dobra. Dobra, cofnijmy się spokojnie. Ja sobie zapiszę to, co tu się działo. No i potem spróbujemy wyjść, bo coś czuję, że trzeba będzie się bić z tymi androidami. Okej, w miarę bezpiecznie. Chociaż wróg w pobliżu. Okej. No i teraz wracamy. No bo jak inaczej?